16. Bardzo proszę Panią Skarbnik o zapoznanie radnych z uchwałą Regionalnej Izby Obrachunkowej w sprawie wydania opinii o przedłożonym przez Zarząd Powiatu Sztumskiego sprawozdania z wykonania budżetu za rok 2013. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, <clears throat> przedstawię Państwu uchwałę Regionalnej Izby Obrachunkowej w sprawie opinii o sprawozdaniu z wykonania budżetu powiatu sztumskiego za 2013 rok. Uchwała nr 085 /P na 126 na R na 3 na 2014 składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku z dnia 7 kwietnia 2014 roku. Na podstawie artykułu 13 punkt 5 w związku z artykułem 19 ust. 2 ustawy z dnia 7 października 1992 roku o regionalnych izbach obrachunkowych po rozpatrzeniu przedłożonego przez Zarząd Powiatu Sztumskiego sprawozdania z wykonania budżetu za 2013 rok. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku w osobach: Alicja Śrubkowska, przewodnicząca, Roman Pędrejewski, członek, Marian Kujawski, członek, opiniuje pozytywnie sprawozdanie z wykonania budżetu powiatu sztumskiego za 2013 rok. W dniu 21 marca 2014 roku przedłożono Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Gdańsku uchwałę nr 241 na 2014 Zarządu Powiatu Sztumskiego z dnia 20 marca 2014 roku w sprawie przyjęcia sprawozdania rocznego z wykonania budżetu powiatu sztumskiego za 2013 rok. To jest w terminie określonym w artykule 267 ust. 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. W części opisowej sprawozdania przedstawiono ogólne dane o budżecie uchwalonym przez Radę Powiatu, jego zmianach wprowadzonych w ciągu roku oraz budżetu po zmianach. Zarząd przedstawił wykonanie dochodów według poszczególnych źródeł, a wydatki w poszczególnych działach klasyfikacji budżetowej z omówieniem realizacji poszczególnych zadań ze wskazaniem kwotowego i procentowego wykonania w stosunku do planu. W zestawieniach tabelatorycznych zawarto dane o wykonaniu dochodów i wydatków w pełnej szczegółowości klasyfikacji budżetowej. Do sprawozdania załączono również informację o stanie mienia komunalnego powiatu sztumskiego sporządzoną na dzień 31 grudnia 2013 roku. Tak opracowane sprawozdanie daje Radzie obraz zrealizowanych dochodów i wydatków budżetu, jak również spełnia wymagania określone w artykule 269 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. Pozwala również ustalić, jakie zadania zostały w ciągu roku zrealizowane oraz w jakiej kwocie wydatki na nie poniesiono.
Badając pod względem formalno-prawnym sprawozdania o dochodach i wydatkach budżetowych, nadwyżce, deficycie jednostki samorządu terytorialnego, o stanie zobowiązań według tytułów dłużnych oraz gwarancji i poręczeń, o należnościach, jak również o dotacjach i wydatkach związanych z wykonaniem zadań administracji rządowej zleconej jednostce samorządu terytorialnego, skład orzekający stwierdza, że zostały one sporządzone zgodnie z wymogami rozporządzenia ministra finansów w sprawie zasad i trybu sporządzania sprawozdawczości budżetowej oraz rozporządzenia ministra finansów w sprawie sprawozdań jednostek sektora finansów publicznych w zakresie operacji finansowych. Na podstawie powyższych sprawozdań skład orzekający ustalił, że dochody wykonano w kwocie 43 236 266 zł i 26 groszy, co stanowi 99,8% planu, w tym dochody bieżące w kwocie 40 478 195 zł 32 grosze, to jest 99,9% planu, oraz dochody majątkowe w wysokości 2 758 070 zł i 94 grosze, to jest 99,3% planu. Wydatki ogółem wykonano w kwocie 41 272 214 zł i 53 grosze, co stanowi 95,5% planu, w tym wydatki bieżące w kwocie 37 375 850 zł 87 groszy, to jest 95,6% planu, oraz wydatki majątkowe w wysokości 3 896 363 zł 66 groszy, to jest 95% planu. Nadwyżka budżetu za 2013 rok wyniosła 1 964 051 zł i 73 grosze. Dług publiczny na koniec 2013 roku, obejmujący zobowiązania z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek, wyniósł 4 400 000 i stanowi 10,18% wykonanych dochodów ogółem. Wydając powyższą opinię, skład orzekający stwierdza, że wykonanie na koniec roku 2013 wydatki bieżące nie przekroczyły wysokości wykonanych dochodów bieżących, powiększonych o nadwyżkę budżetową z lat ubiegłych i wolne środki, co jest zgodne z wymogami wynikającymi z artykułu 242 ust. 2 ustawy o finansach publicznych. Przedstawiono takiej informacji o stanie mienia komunalnego sporządzoną na koniec 2013 roku. Informacja o stanie mienia komunalnego powiatu zawiera dane wymagane wymagane postanowieniem artykułu 267 ust. 1 punkt 3 wyżej wymienionej ustawy o finansach publicznych. Porównanie danych zawartych w sprawozdaniu opisowym z danymi zawartymi w rocznych sprawozdaniach budżetowych nie wykazało różnic. Od niniejszej uchwały służy odwołanie do Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku w terminie 14 dni od daty jej doręczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Radni.
I proszę Państwa, kolejny punkt to jest przedstawienie opinii Komisji Stałych Rady Powiatu w sprawie zaopiniowania sprawozdania z wykonania budżetu za rok 2013. I bardzo proszę poszczególnych przewodniczących. Zaczynamy od Komisji Budżetu.
Dziękuję bardzo. Opinia w sprawie sprawozdania z wykonania budżetu powiatu za 2013 rok. Komisja do Spraw Polityki Gospodarczej, Budżetu, Ochrony Środowiska i Rolnictwa na posiedzeniu w dniu 28 kwietnia 2014 roku jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z wykonania budżetu powiatu za 2013 rok. Do sprawozdania komisja nie wniosła żadnych uwag. Przewodniczący komisji Waldemar. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą Komisji Tak.
Społecznej. Opinia w sprawie sprawozdania z wykonania budżetu powiatu za 2013 rok. Komisja do Spraw Społecznych i Bezrobocia, Bezpieczeństwa Publicznego i Zdrowia na posiedzeniu w dniu 25 kwietnia 2014 roku 5 głosami za przy jednym głosie wstrzymującym się pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z wykonania budżetu powiatu za 2013 rok. Do sprawozdania komisja nie wniosła żadnych uwag. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę Pana Przewodniczącego. Kolejny komisji.
Przewodnicząca, opinia w sprawie sprawozdania z wykonania budżetu powiatu za rok 2013 Komisji do Spraw Edukacji, Kultury, Sportu, Turystyki i Integracji Europejskiej, która na posiedzeniu 25 kwietnia 2004 czterema głosami za 2014 czterema głosami za, przy jednym głosie wstrzymującym się i przy nieobecności dwóch osób pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z wykonania budżetu powiatu za rok 2013. Do sprawozdania komisja nie wniosła żadnych uwag. Przewodniczący.
Dziękuję. Dziękuję przewodniczącym za przedstawioną opinię i proszę Państwa, przechodzimy do dyskusji nad sprawozdaniem z wykonania budżetu za rok 2013. Bardzo proszę, otwieram.
Niech ktoś coś powie. Nie ma, wszystko jasne. Wszystko jasne. Ambitny budżet, trzeba przyznać.
Proszę Państwa.
Co taki szyderczy uśmiech?
Tak.
Nie, bo to ktoś musi, bo to jest takie prawo, że chociaż jeden głos musi być.
To poproś o głos i wystąp.
Tak. No ambitny bardzo, bo teraz już normalnie mówię. Ambitny budżet i no, zobaczymy jego wyniki w następnej kadencji.
To już nie. Tak. Proszę Państwa, czy jeszcze spośród koleżanek i kolegów ktoś chciałby w tej sprawie dotyczącej sprawozdania z realizacji budżetu zabrać głos? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do kolejnego punktu, punktu 18. Przedstawienie sprawozdania finansowego za rok 2013. Bardzo proszę Panią Skarbnik.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, oprócz tych sprawozdań opisowych mamy jeszcze sprawozdania finansowe, czy mamy bilans wykonania budżetu jednostki samorządu terytorialnego, bilans wykonania jednostek budżetowych, zmiany w funduszu i rachunek zysków i strat. I najpierw bilans wykonania budżetu, tak zwany bilans przepływów finansowych. Te dane są porównywalne z danymi, które Państwo otrzymali z opisu sprawozdania. Czyli mamy zobowiązania najistotniejsze finansowe 4 400 000, to są kredyty zaciągnięte z lat ubiegłych. Wynik finansowy 1 964 051 zł 73 groszy, to jest ta nadwyżka budżetowa wypracowana w 2013 roku przez Zarząd Powiatu i cały powiat. I na koniec 2013 roku środki pieniężne zgromadzone na koncie tak zwanym tym organowym, budżetowym 5 964 398 zł i 69 groszy. Z tym, że tu chcę Państwu zaznaczyć, że na tą kwotę składają się już otrzymane subwencje i dotacje na rok 2014, dlatego że nauczyciele i pracownicy Komendy Państwowej Straży Pożarnej otrzymają wynagrodzenia tak zwane z góry, czyli dnia 2 stycznia te wynagrodzenia muszą już być zrealizowane. Dotacje na te zadania wpływają rok prędzej przed realizacją i te środki stanowiły na koniec roku 1 541 136 zł i 5 groszy. W ramach tego bilansu mamy również pokazaną pożyczkę udzieloną dla SPZOZ-u 620 tysięcy. Ta pożyczka w tym roku powinna już być spłacona w 100%. Również wydatki niewygasające 414 620 zł. Tak jak już mówiłam prędzej na poprzednich i komisjach, i sesji, powiat nie ma zobowiązań wymagalnych i tego w bilansach to jest widocznie, że tego nie ma. Teraz mamy bilanse jednostek budżetowych i jednostek wszystkich. Tu budżet powiatu ma dwie formy organizacyjno-prawne. Ma zakłady budżetowe, którym jest Zakład Aktywności Zawodowej i jednostki budżetowe, wszystkie jednostki. W skład budżetu powiatu wchodzi 12 jednostek organizacyjnych. Na koniec 2013 roku w bilansie przedstawionym do Regionalnej Izby Obrachunkowej aktywa trwałe, czyli cały majątek powiatu 74 048 326 zł i 39 groszy. Na co składają się zarówno wartości niematerialne i prawne, jak i budynki, budowle, grunty.
Wartość aktywów obrotowych, czyli środki pieniężne i należności 4 645 836 zł. Z tym, że tutaj zwrócę Państwu uwagę, że już od 2 lat tak zwane fundusze celowe, czyli Fundusz Pracy i Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, te środki już są w tych bilansach pokazywane i wartość funduszy celowych na koniec 2013 roku, które były w dyspozycji powiatu, a jeszcze nie rozdysponowane, to jest 1 308 000 złotówka i 22 grosze. Jednostki budżetowe miały dużo tych zobowiązań, tak jak już mówiłam prędzej przy omawianiu sprawozdania opisowego z wykonania budżetu. Zobowiązania to są głównie naliczenie trzynastek, które są wypłacane w 2014 roku za 13, zobowiązania z tytułów dostaw, usług, takie bieżące zobowiązania, ale żadne zobowiązania nie było ponad terminem płatności. Fundusz socjalny na koniec roku we wszystkich jednostkach organizacyjnych nierozdysponowany 572 417 tysięcy i 32 grosze. Należności, głównie to są należności z Funduszu Pracy, ale nie tylko, 3 008 810 zł i 16 groszy. Na koniec 2013 roku dokonaliśmy odpisów aktualizacyjnych należności, czyli należności wątpliwych na 32 366 zł i 55 groszy. Tych należności wątpliwych nie aktualizuje się, jeżeli chodzi o dochody Skarbu Państwa, tylko dochody budżetu powiatu. Zmiany w funduszu. Taka najistotniejsza informacja, czyli środki na inwestycje. W 2013 roku środki na inwestycje 3 724 443 zł i 77 groszy. To są te środki, które przekazaliśmy na realizację wszystkich inwestycji w całym powiecie, we wszystkich jednostkach organizacyjnych. Natomiast nieodpłatne otrzymane środki trwałe i wartości niematerialnej i prawnej to jest głównie grunty, które otrzymujemy, regulujemy stan prawny nieruchomości pod drogami 2 679 681 zł. Natomiast jeżeli chodzi o rachunek zysków i strat, muszę sobie go tu poszukać. W 2014, przepraszam, 2013 roku wynik finansowy wszystkich jednostek organizacyjnych 4 707 498 zł i 42 grosze. Jest to zysk na działalności gospodarczej, z tym, że pamiętajmy, że w rachunku zysków i strat nie mamy wydatków poniesionych na inwestycje, gdyż inwestycje zwiększają nam majątek.